Dawno, dawno temu, gdy jeszcze nie było systemu wyznaczania położenia geograficznego G P S i elektronicznych map, rowerzysta na trasie był skazany na używanie niedokładnych i trudno dostępnych map papierowych albo na intuicję, marne oznakowanie i wskazówki dobrych ludzi. Dzisiaj jest inaczej. Już od kilku lat, jeżdżąc rowerem na wycieczki, używam nawigacji w smartfonie z mapami offline. Muszę przyznać, że właśnie dzięki temu miałem okazję odkryć wiele nowych, nieznanych dróg i ścieżek, trafić w wiele miejsc, do których bez nawigacji bym nie dotarł. Zgromadziłem pewną wiedzę na ten temat i postanowiłem podzielić się nią z wami, robiąc ten krótki film. Będzie on o tym, jak taką nawigację rowerową sobie zorganizować, czyli jaki będzie potrzebny sprzęt, jakiego użyć darmowego programu i jakich map oraz jak to wszystko obsłużyć. Co musimy mieć? Trzy rzeczy. Smartfona, uchwyt mocujący tego smartfona do kierownicy roweru oraz jakieś dodatkowe zasilanie. Jaki smartfon? No cóż, z reguły powinien wystarczyć taki, jaki akurat mamy, pod warunkiem, że jest na Androidzie. Najlepiej, i tu niespodzianka, gdy nie jest zbyt mocny. Wtedy ma mniejszy pobór prądu, a to będzie dla nas ważne. Bardzo dobrze daje sobie radę smartfon z ekranem około cztery i pół cala, na przykład Galaxy S cztery Mini albo Lenovo Moto E dwa. Jeżeli natomiast macie ośmiordzeniowego fotograficznego flagowca, to niestety będzie bardziej obciążał zasilanie. Doradzałbym wtedy kupno drugiego, dodatkowego, słabszego smartfona, takiego za około od trzystu do pięciuset złotych, którego docelowo przeznaczymy tylko do nawigacji. Nie będzie nam do niego potrzebna karta SIM. Natomiast naszym flagowcem będziemy mogli wtedy na trasie wygodnie telefonować, robić zdjęcia czy filmiki, bez ciągłego wyjmowania i ponownego wkładania go do uchwytu.
Podsumowując, gdy mamy do nawigacji mocnego smartfona, jest wbrew pozorom niezbyt dobrze. Gdy mamy słabszego, jest dobrze. A gdy mamy dwa smartfony, mocnego i słabszego, jest bardzo dobrze. Uchwyt. Raczej niech to nie będzie torebka na ramę lub kierownicę z folią zakrywającą ekran. Lepszy jest taki uchwyt, podobny do samochodowego, mocowany do kierownicy w pobliżu kciuka prawej ręki. Mamy wtedy możliwość wygodnej obsługi dotyku i przycisków fizycznych, a także zmiany kąta patrzenia na ekran, żeby pozbyć się odblasków. Można także prowadzić rozmowy głośno mówiące i szybko zdejmować smartfona, gdy robimy nim zdjęcia. Jakie zasilanie? Akumulator wewnętrzny smartfona nie wystarcza na dłuższej trasie. Działające ciągle ekran, aplikacja i G P S pobierają znaczny prąd. Trzeba wtedy dla oszczędności energii często wyłączać ekran, a dla jeszcze większej oszczędności zatrzymywać aplikację. Nie jest to praktyczne ani wygodne. Naszym celem jest takie zorganizowanie zasilania, aby na dłuższym rajdzie jazda odbywała się bezstresowo, z ciągle załączonym ekranem i żeby procentowy wskaźnik naładowania nie zmniejszał się w czasie jazdy, ewentualnie zmniejszał się bardzo powoli. Jak to osiągnąć? Po pierwsze, wyłączać w smartfonie wszystko, co się tylko da, z wyjątkiem funkcji niezbędnych do działania nawigacji. Po drugie, zaopatrzyć się w dodatkowe przewoźne zasilanie. Tym zasilaniem może być albo powerbank, czyli dodatkowy zewnętrzny akumulator, albo ładowarka rowerowa, gdy mamy prądnicę w przedniej piaście. I jedno, i drugie ma swoje wady i zalety. Akumulator jest dość duży, dosyć ciężki, niewygodny w mocowaniu, wymagający pamiętania o ładowaniu przed podróżą i zabrania ładowarki sieciowej na dłuższy rajd. No i na postojach jest potrzebny dłuższy dostęp do gniazdka sieciowego, a za granicą jeszcze przyda się przelotka dopasowująca wtyk do gniazda. To dosyć kłopotliwy zestaw.
Ładowarka rowerowa to według mnie lepsza i bardzo wygodna opcja i właśnie ją stosuję. Gdy mamy w rowerze wbudowaną prądnicę do świateł, tą najpopularniejszą, typu Shimano, umieszczoną w przedniej piaście, możemy wykorzystać ją jako przewoźną elektrownię i mieć energetyczną niezależność. Wymaga to zastosowania dodatkowego układu elektronicznego, właśnie ładowarki rowerowej. Gdy stanąłem przed problemem jej kupienia i zapoznałem się z ofertą przeróżnych ładowarek dostępnych przez internet, to stwierdziłem, że są niedoskonałe, za duże, za ciężkie, przerywające zasilania przy szybszej jeździe, grzejące się oraz trudne w montażu i podłączeniu. Jestem elektronikiem i te mankamenty skłoniły mnie do wnikliwego zapoznania się z niełatwą problematyką zasilania z prądnicy i sam skonstruowałem zaawansowaną ładowarkę, która nie ma tych wszystkich wcześniej wymienionych wad. Nazwałem ją Travelo. Po pewnym czasie, gdy testy pokazały, że świetnie się spisuje, zleciłem zaprzyjaźnionej firmie jej produkcję i teraz każdy może ją kupić. Jest mała, lekka, nie grzeje się i nie przerywa ładowania przy większych prędkościach. Bardzo prosto można ją przymocować i podłączyć. Stosując się do moich wskazówek konfiguracyjnych odnośnie nawigacji, można dzięki Travelo osiągnąć pełny komfort, czyli jechać rowerem z ciągle włączonym ekranem nawigacji. A wady? Po pierwsze, i dotyczy to wszystkich ładowarek, nie możemy z niej korzystać, gdy załączymy światła roweru. Jednak w czasie długich letnich dni nie stanowi to problemu. Po drugie, mamy do dyspozycji maksymalnie dwa i pół wata mocy. Ale będziemy tak gospodarować energią, że to nam wystarczy. Aha, tak przydatny procentowy wskaźnik naładowania nie występuje we wszystkich telefonach. Na szczęście jest programik załatwiający ten problem. Wyświetla na górnym pasku po lewej stronie dosyć duże, dobrze widoczne cyfry. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Okulary. W słoneczne dni zawsze będziemy jechać na rowerze w okularach przeciwsłonecznych, które mogą mieć szkła polaryzowane albo nie. Ma to znaczenie.
Są dwa rodzaje ekranów w smartfonach: L C D i O L E D. Wyświetlacz L C D jest polaryzowany i jest wrażliwy na polaryzację szkieł w okularach. Jeżeli polaryzacje są zgodne, gdy ekran jest ustawiony pionowo, będziemy widzieli treść na smartfonie bardzo wyraźnie. Jeżeli polaryzacje będą przeciwne, nie będziemy widzieli niczego. Mając natomiast O L E D-a, nie musimy się martwić polaryzacją, tylko ogólnie jasnością. Możemy mieć wtedy dowolne okulary z polaryzacją lub bez, a i tak będziemy musieli włączyć większą jasność ekranu. Osobiście, przypadkowo, mam okulary polaryzowane, zgodne z polaryzacją L C D mojego nawigacyjnego smartfona Lenovo Moto E dwa i widoczność, nawet w słońcu, jest świetna. Wygląda to tak, jakby w ogóle nie przyciemniały ekranu. Gdy w tych okularach patrzę na O L E D a w moim Galaxy S sześć, to widzę go zdecydowanie ciemniej. Wniosek? Najlepsza opcja to ekran L C D w smartfonie i okulary przeciwsłoneczne spolaryzowane zgodnie z nim. Generalnie jednak lepiej te sprawy ustalić doświadczalnie. Jaki darmowy program nawigacyjny? Po wielu próbach z różnymi aplikacjami wygrał nawigator czeskiej firmy mapfactor. Jest to według mnie najlepsza z darmowych nawigacji z opcją rower, chociaż nie jest oczywiście idealna. Ma polskiego lektora. Obsługuje się różnie na różnych wersjach Androida, ale podobnie. Trzeba się jej podstaw nauczyć, pokażę najważniejsze funkcje, a potem będzie z górki. Nawigator nadaje się również do samochodu, oczywiście po wybraniu rodzaju pojazdu i odpowiednich kategorii dróg. Jakie darmowe mapy? Po zainstalowaniu nawigator proponuje do ściągnięcia darmowe mapy O S M, czyli OpenStreetMaps, w większości krajów świata. I właśnie z nich korzystam. Są dostępne również płatne mapy TomTom, ale ich nie testowałem. Nasze mapy O S M tworzone przez społeczność są dokładniejsze na polach i w lasach od map Google.
Mają naniesione nawet niektóre trawiaste ścieżki. Nieźle pokazują numerację domów. Niezbyt dobrze działa wyświetlanie nazw miejscowości przy różnych powiększeniach, ale przy odrobinie wprawy nie sprawia to problemu. Otrzymują co kilka tygodni uaktualnienia, więc ich dokładność wzrasta. Można włączyć w ustawieniach programu powiadomienie o pojawianiu się nowej wersji używanych przez nas map i gdy się ukażą, ręcznie zainicjować ich ściągnięcie. Obsługa nawigatora. Twoja wersja może być troszkę inna od prezentowanej. Zacznijmy od wyłączania. Nie przerwiemy pracy załączonego nawigatora ani przyciskiem cofnij, ani głównym wyłącznikiem. Mimo że smartfon wygląda na wyłączony, program cały czas działa w tle. Gdy zaświecimy ekran, widzimy na górnym pasku jakiś symbol jego aktywności. W zależności od wersji nawigatora i smartfona jest to albo ładna ikonka, albo tylko znak działającego G P S-u. Jeśli chcemy zakończyć działanie programu, musimy cofnąć się do pierwszego głównego okna, dotknąć przycisku Wyjście i potwierdzić. Wtedy nastąpi wyłączenie, a ikona na pasku górnym zniknie. Jednocześnie znacząco spadnie pobór prądu. Warto o tym pamiętać, gdy na trasie chcemy zaoszczędzić energię baterii, a jedziemy bez dodatkowego zasilania. Niektóre ustawienia podstawowe. Rodzaje pojazdów. Ustawiamy rower. Lepiej nie włączać opcji pieszo, bo choć możemy czasem skrócić sobie drogę, to bywa, że nawigacja poprowadzi nas przez przeszkodę trudną do przejechania rowerem, na przykład stromy nasyp albo naziemny rurociąg, co mi się zdarzyło. Tryb wyznaczania trasy ustawiamy najkrócej. Kategorię dróg. Tu wybieramy, jak bardzo ruchliwą trasą chcemy jechać. Można to robić, gdy jest już wyznaczona trasa. Przy blokowaniu kolejnych dróg jest wytyczana nowa ścieżka przez coraz większe wertepy. Widzimy to na mapie. Bardzo przydatne. Właśnie dzięki tej opcji byłem w całkowicie zaskakujących miejscach.
Nawigacja. Włączamy autoskalowanie, zaznaczamy zablokuj wygaszanie ekranu. Lokalizacja. Tu ustawiamy głos, język i jednostki. Dostosowanie map. Zależnie od smartfona należy ustawić najlepszą widoczność napisów, symboli i dróg. Zarządzanie mapami. Tu zaznaczamy opcję, która spowoduje powiadamianie nas o nowych aktualizacjach. Czas przejść do sedna. Ustawianie trasy. Ustawianie trasy polega na nanoszeniu na mapę punktów w formie flag, określających początek trasy, punkty pośrednie i koniec trasy. Można to robić dotknięciem na mapie albo przez wyszukanie adresu. Te punkty flagi pojawiają się również na liście w okienku trasa. Tam można nadawać im nazwy albo numery. Zawsze przed ustawianiem lub załadowaniem punktów nowej trasy należy wykonać w tym okienku kasowanie wszystkich starych punktów. Są dwa sposoby ustawiania trasy: dla nawigowania i w celu zaplanowania wycieczki. Pierwszy sposób, nawigowanie, zastosujemy, gdy planujemy wyruszyć z tego miejsca, w którym jesteśmy. Oczywiście powinniśmy znajdować się w zasięgu G P S u. Początkiem jest nasza aktualna pozycja, a cel podróży zaznaczamy na mapie flagą koniec trasy. Po przyciśnięciu nawiguj jest wyznaczana ścieżka i możemy ruszać w drogę. Jeżeli wyznaczana trasa nie przebiega po naszej myśli, możemy dodatkowo wstawić punkty pośrednie, tu jeden, a tu drugi, ewentualnie zmienić kategorię dróg, podglądając efekt na mapie. Tym przyciskiem, przełącznikiem widoków, zmieniamy na trzy sposoby podgląd.
Jeżeli program sam nie uaktualnia przebiegu trasy, to zatrzymujemy nawigowanie i ponownie je startujemy. Planując wyruszenie na przykład za tydzień, możemy zapisać trasę pod jakąś nazwą, tak to się robi, i wykasować na razie wszystkie punkty. Po tygodniu można ją załadować przed samym wyjazdem. A gdzie nawigator przechowuje zapisane trasy? A w ulubionych, w zakładce Moje trasy. A tak się zapisaną trasę ładuje. Proszę bardzo. Drugi sposób ustawiania trasy, planowanie wycieczki, zastosujemy, gdy chcemy wyruszać z miejsca, w którym dopiero będziemy w przyszłości. W tym trybie nie musimy znajdować się w zasięgu G P S u, tylko na przykład w fotelu albo w łóżku. Zaznaczamy sobie flagami początek i koniec trasy, wstawiamy punkty pośrednie, tu jeden, a tu drugi, ewentualnie wybieramy kategorię dróg. Wciskamy tym razem nie nawiguj, tylko narzędzia, wyznacz trasę. Przyglądamy się, którędy przebiega, ile ma kilometrów i albo ją jeszcze korygujemy, albo zapisujemy pod wybraną nazwą. W wypadku korygowania za każdym razem odświeżamy ścieżkę, jak poprzednio, przyciskając narzędzia, wyznacz trasę. Jest możliwe zaplanowanie i zapisanie kilku wycieczek. Gdy już znajdziemy się w miejscu rozpoczęcia naszej eskapady, możemy zapisaną trasę załadować, nacisnąć nawiguj i ruszać w drogę. Tuż po naciśnięciu nawiguj flaga początek trasy zostanie odłączona od ścieżki. Mimo to będzie dalej widoczna na mapie. Teraz początkiem wyznaczonej ścieżki będzie nasza obecna pozycja G P S. I jeszcze o pewnym ustawieniu, o którym nie było mowy wcześniej. Pozwól na zawracanie. Znajduje się w tym miejscu. Domyślnie program unika wytyczania trasy dwukrotnie po tej samej drodze. I często tak właśnie jest dobrze. Bywa jednak, że plan podróży obejmuje odskoki w bok i powroty do trasy głównej tą samą drogą, na przykład wykonywanie usługi kurierskiej albo zwiedzanie. Wtedy zaznaczamy ptaszkiem tą opcję i nawigator nie komplikuje niepotrzebnie trasy dziwnymi pętlami.
Jedziemy. W czasie jazdy z załączoną nawigacją, gdy zboczymy z wyznaczonego śladu, po pewnym czasie następuje samoczynne przeliczenie nowej trasy. Jeżeli musimy oszczędzać energię, możemy wyłączać ekran przyciskiem zasilania i wtedy wspomagać się komunikatami głosowymi. Kaprysy nawigatora. Musimy panować nad przebiegiem trasy, więc zawsze ją sprawdzamy na mapie w widoku całościowym. Zdarzają się błędy w danych na mapie, wtedy trzeba wyrozumiałości i spokoju, jak z dzieckiem. Gdy program sobie nie radzi, upraszczamy trasę poprzez ograniczanie ilości punktów i włączanie wyższych kategorii dróg. Możemy skracać przejeżdżane odcinki i po prostu na trasie wpisywać nowy cel po dojechaniu do poprzedniego. Oczywiście nie stawiamy flag na autostradzie, gdy jest załączony rodzaj pojazdu rower. Jeżeli program się dziwnie zachowuje, restartujemy go, a jak to nie pomaga, robimy restart smartfona. Ustawienia smartfona do jazdy. Przygotowanie do jazdy smartfona przeznaczonego nie tylko do nawigacji, ale również do telefonowania, robienia zdjęć i tym podobnych. Wyłączamy wszystkie zbędne programy oraz przesył danych, Wi-Fi i Bluetootha. Prądożerny G S M niestety musi zostać. Przygotowanie do jazdy smartfona, gdy jest przeznaczony tylko do nawigacji. Wyłączamy wszystkie zbędne programy i uruchamiamy tryb samolotowy. To za jednym zamachem wyłącza przesył danych, Wi-Fi, Bluetootha i G S M. Wtedy smartfon pobiera najmniej prądu. Czasami producenci smartfonów dołączają funkcję pracy superoszczędnej. Można ją przetestować, a nuż będzie nam działać z nawigacją. Zakończenie. Program ma jeszcze bardzo dużo przeróżnych funkcji. Może z czasem je odnajdziecie, a może to Wam wystarczy. Życzę odkrycia dzięki nawigatorowi wielu nieznanych ścieżek i zaskakujących miejsc. W razie pytań piszcie na adres nogmoc małpka gmail kropka com.